No, przede wszystkim gratuluję drużynie Chrobrego zwycięstwa. Myślę, że jakby no, zagraliśmy na tyle, na ile mogliśmy. Chrobry wykorzystał nasze błędy, nasze słabe zagrania. Znakomicie to wykorzystali. Myślę też, że w bramce obaj bramkarze Chrobrego zrobili różnicę. Dlatego myślę, że zasłużenie przegraliśmy i ciężko tutaj się doszukiwać czegoś więcej.
W mojej ocenie mecz od samego początku niósł w sobie sporo emocji. Obie drużyny z taką dużą bardzo energią przystąpiły do gry, szczególnie w poczynaniach obronnych. Tam było sporo bardzo takich twardych pojedynków 1 na 1. I muszę powiedzieć, że nie było w tym meczu za dużo błędów. Ten mecz momentami naprawdę obfitował w bardzo ładne, skuteczne zagrania i z obu stron nie było zbyt wielu błędów technicznych. Myślę, że mógł się kibicom podobać. Ja cieszę się z tego powodu, że wzięliśmy rewanż za porażkę w Legionowie.
Dzisiaj to Głogów był lepszą drużyną. Popełnialiśmy błędy w ataku, w obronie. Nie ma co tu dużo mówić. No, to dzisiaj, ten dzień należał dzisiaj do Chrobrego Głogów.
Tutaj chciałem podziękować kolegom z przeciwnej drużyny za walkę. No dobrze wiedzieliśmy, co ten mecz dla nas znaczy. 3 punkty, dobry początek. Też wiedzieliśmy, że Legionowo nam nie leży, bo w ubiegłym roku 2 razy przegraliśmy, u nich przegraliśmy. I że nie będzie łatwo, no ale na szczęście dzisiaj w drugiej połowie przede wszystkim zagraliśmy mocniej w obronie. Z naszych parę piłek po obronie poszliśmy z kontrą, no i byliśmy bardzo skuteczni, czym wyprowadziliśmy parę kontr, wyszliśmy na prowadzenie 5-4, 5 bramek i doprowadziliśmy to do końca, z czego się bardzo cieszę.